I co, smaczne?
Bardzo. Bardzo.
No to głośno mówić.
Bardzo. A, bo to leci film.
Bo to leci na, na wolną Europę teraz.
Lecimy na Szczecin. Wspaniałe, pyszne. Mm. Ale z metalowej miseczki to
Smakuje inaczej, nie?
nie trzeba? O, idzie młodzież.
Kątem do mnie zbiórka!
A co tu piechota robi?
Ruchy!
Mm, pycha. Niam, niam.
Kto chce jeszcze zupki? Zapraszam. Darmowa.
Główny sponsor, organizator. <laughs> Czołem.
Chłopaki, czemu nie jecie nowych zabrania was jedzenia? Po czternastej minutowej. Niech ta Polska ma być bogata, jak wy jeść nie chcecie. Nie wiem. Zobaczcie, jem, dalej żyję.
Bardzo smaczne jest.
Zupkę? Halo? Dobra, naprawdę. Ja jem, żyję dalej. Robert!
Lekko ugiętych nogach, ale pukam do
Robert! Gdzie masz mundur?
Piękne, prawdziwe ognisko partyzanckie w siedzibie I P N u. O, widzę znajomych też. Zaraz się przywitam. Tylko skończę kręcić.
Reszta za to mamy naszki po warcie. A osoba, która nie ma się przy, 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 pytania?